Kujawsko-Pomorska Szkoła. Dzień dobry, moi drodzy, witajcie serdecznie. Kujawsko-Pomorska Szkoła, dzień dobry, dobry wieczór, witajcie serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór, bo nie wiadomo, kiedy będziecie oglądać. Teraz jest na żywo, jest szansa na to, żeby poznać sporo różnych szczegółów dotyczących dzisiejszej lekcji. Natomiast jeśli będziecie to oglądać już nie na żywo, to po prostu wystarczy, że będziecie notować to, co najważniejsze. Z nami pan Tomasz Grzybowski. Dzień dobry, panie Tomku.
A dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich.
Dobrze, to zapytam już tradycyjnie, jaki temat dzisiaj?
Dzisiaj zapraszam Was na temat ułamki dziesiętne, czyli te takie liczby z przecinkiem.
No to rozpoczynamy.
Witam wszystkich jeszcze raz. Dzisiaj, tak jak przed chwileczką usłyszeliście, poopowiadamy sobie o czymś takim jak ułamki dziesiętne. Dosyć istotny element, zresztą nie ma takiego elementu w matematyce, który byłby nieistotny, ale ułamki dziesiętne faktycznie dosyć często się pojawiają. Ostatnio mieliśmy temat, zresztą zachęcam do obejrzenia, jeżeli ktoś nie widział, ułamki zwykłe, czyli te takie z kreseczką, czyli ten z mianownikiem, z licznikiem są te liczby, a dzisiaj mamy ułamki dziesiętne, czyli te takie liczby z przecinkiem. Tak naprawdę i jedne, i drugie opowiadają o tym samym. Korzystamy z nich wtedy i z ułamków zwykłych, i z ułamków dziesiętnych korzystamy wtedy, gdy mamy do czynienia z liczbami niecałkowitymi, innymi niż liczby całkowite. Przypominam, liczby całkowite, czyli liczby takie, które są całe, na przykład tam dwa, pięć, dziesięć, trzydzieści osiem i czterdzieści jeden też. Natomiast ułamki, czy to zwykłe, czy dziesiętne, z nich korzystamy wtedy, gdy mamy liczby niecałkowite, czyli gdy mamy na przykład trzy i pół, dwa i trzy czwarte, trzydzieści pięć i siedem ósmych i tak dalej, i tak dalej, czy na przykład trzy czternaście przecinek czternaście. Dlaczego są istotne te twory, takie jak ułamki? Dlatego, że na co dzień w życiu bardzo często nam się zdarza, że liczby nie są całkowite. Wręcz nawet bym powiedział, że rzadko się zdarza, żeby liczby występowały tylko i wyłącznie w postaci liczb całkowitych. No chyba że liczymy samochody, tudzież osoby, no to wtedy faktycznie liczymy jeden, dwa, trzy, cztery. Natomiast, nie wiem, licząc powierzchnię ściany, czy nawet odliczając pieniądze, tak naprawdę stosujemy liczby w pewien sposób ułamkowe. No nawet płacąc złoty pięćdziesiąt, tak naprawdę płacimy półtora złotego, złoty przecinek pięć, co my nazywamy złotówkę i pięćdziesiąt groszy, ale tak naprawdę jest to też właściwie forma ułamka, tyle że akurat w przypadku systemów monetarnych my te części po przecinku oddzielnie tak nazywamy, tak, groszami, centami. Ale tak właściwie licząc różnego rodzaju właśnie pola powierzchni, czy jakieś sprawy związane z, no właśnie z monetami, czy dostajemy wyniki badań krwi na przykład, tam są bardzo często liczby ułamkowe i musimy dowiedzieć się, co one oznaczają, jak nazywać, jak w ogóle czytać liczby ułamkowe, o tym też sobie powiemy, bo stwarza to troszeczkę problemów, jak czytać ułamki dziesiętne, jak sobie z nimi radzić, gdy coś sobie na nich musimy policzyć. No i sprawa, która bardzo często się pojawia, może tu bardziej w kontekście jakichś zadań egzaminacyjnych, to jest zamiana pomiędzy ułamkami dziesiętnymi a ułamkami zwykłymi, czyli pokażę Wam, jak zamienić ułamek dziesiętny na zwykły, a co chyba, chyba zależy jak dla kogo, trudniejsze, jak ułamek zwykły zamienić na dziesiętny. No więc najpierw sobie powiemy o czytaniu ułamków. Tak? Najpierw sobie powiedzmy, jak takie ułamki e, czytać. Na początek weźmiemy sobie liczby, które przed przecinkiem, czyli w tych częściach jedności, liczby, te, te cyfry jedności czy dziesiątek są zerami, a dopiero po przecinku zaczynają się jakieś cyfry inne od zera. Jak takie ułamki czytać? No weźmy sobie przypadek jakiś dosyć prosty, powiedzmy zero przecinek zero jeden. zero przecinek zero jeden przeczytamy jako jedną setną. Dlaczego setną? Ehm, dlatego, że ta jedynka stoi na drugim miejscu po przecinku. Liczba sto ma dwa zera, jedynka stoi na drugim miejscu po przecinku, więc taką liczbę nazwiemy jedną setną. Czyli istotne jest ustalić, ile tych miejsc po przecinku zajmuje nam dana liczba. Miejsc po przecinku, to zero na początku nam tutaj do liczenia nie wchodzi.
I wtedy będziemy wiedzieli, czy mamy do czynienia z częścią dziesiętną, setną, tysięczną, czy tam stutysięczną, czy milionową. Tak? Jeżeli na przykład będziemy mieli, powiedzmy, może, bo tu też istotne, żeśmy to sobie wyjaśnili, jeżeli będziemy mieli liczbę, powiedzmy, o tak sobie weźmiemy, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, o może tak najpierw, tak? To jak ta liczba się, może najpierw jak się nazywają te miejsca, konkretne cyferki, na jak, w jakim, w jakiej części tej liczby stoją. Otóż zero, tutaj to zero na początku, stoi na miejscu rzędu jedności, to jest rząd jedności. Natomiast po przecinku mówimy o tak zwanych częściach i jedynka stoi na miejscu części dziesiętnej, dwójka to jest część setna, trójka część tysięczna. To zależy od tego, na którym miejscu przecinku stoją i porównujemy to sobie z liczbami takimi jak dziesięć, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy. Tyle, ile mają zer te liczby, to tak nazywamy miejsce po przecinku, na którym dane cyferki stoją. Skoro trójka stoi na trzecim miejscu po przecinku, liczba tysiąc ma trzy zera, to znaczy, że trójka stoi na części tysięcznej, czwórka na części dziesięciotysięcznej, a piątka na części stutysięcznej. Jak w takim razie ten konkretny ułamek nazwiemy zero przecinek jeden dwa trzy cztery pięć? Otóż będzie to dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć stutysięcznych. dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć stutysięcznych, czyli tą liczbę sobie czytamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to jest dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć, a ponieważ zajmują one łącznie pięć miejsc po przecinku, a liczba sto tysięcy ma właśnie pięć zer, dlatego to jest dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć stutysięcznych. Co zrobimy na przykład z liczbą, powiedzmy, e, taką, gdzie trzydzieści cztery e, stoi po jeszcze dwóch zerach po przecinku? Otóż to będzie trzydzieści cztery, jakie? trzydzieści cztery dziesięciotysięczne. Dlaczego dziesięciotysięczne? Bo czwórka, czyli ostatnia cyfra tej, tego właśnie ułamka stoi na czwartym miejscu po przecinku. Liczba dziesięć tysięcy ma cztery zera, więc jest to trzydzieści cztery dziesięciotysięczne. Tak to właśnie nazywamy. E, co tam jeszcze? A jeszcze jakiś sobie przykład weźmy zero przecinek zero dwa pięć osiem na przykład i jeszcze sobie weźmy tutaj, a dobra, zero przecinek zero dwa pięć osiem. zero przecinek zero dwa pięć osiem, no to znowu sprawdzamy, ile ta liczba nam zajmuje. No tutaj po przecinku znowu są cztery miejsca zajęte po przecinku. Liczbą jest liczba dwieście pięćdziesiąt osiem, nie czytamy zero dwieście pięćdziesiąt osiem, dwieście pięćdziesiąt osiem i znowu tak jak poprzednio dziesięciotysięcznych, dwieście pięćdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych. Co jeżeli będziemy mieli jeden przecinek czterdzieści sześć? Taki, taką liczbę ułamkową czytamy jako jeden.
Można przeczytać po prostu jeden przecinek czterdzieści sześć, nie? Tak jest w sumie najprościej. Ale jakbyśmy chcieli tak to na-, nazwać, powiedzmy dokładnie, fachowo, nie przeczytać po prostu cyferki, to jest jeden i czterdzieści sześć setnych. jeden i czterdzieści sześć setnych, bo liczba po przecinku czterdzieści sześć zajmuje dwa miejsca, sto ma dwa zera, więc jest to jeden i czterdzieści sześć setnych. Tak to się właśnie nazywa. Dobra. E, dlaczego, słuchajcie, em, tutaj troszeczkę się na tym dłużej jakby z-, zatrzymaliśmy i dlaczego te nazwy tych części po przecinku są takie istotne? Otóż dlatego, że jeżeli dodajemy do siebie liczby ułamkowe, powiedzmy jeden przecinek zero trzy dodać dwa przecinek jeden na przykład, byśmy chcieli tak dodać do siebie takie dwie liczby ułamkowe, to pamiętajcie, to tak działa jak przy zwykłym, w cudzysłowie zwykłym dodawaniu. Dodajemy do siebie odpowiednie rzędy, czy też odpowiednie części. Na miejscu, na, w rzędzie jedności stoi tutaj jedynka, a tutaj dwójka, więc je do siebie dodamy, czyli będziemy mieli trzy, przecinek. I teraz w, tej, w tym naszym pierwszym ułamku w części dziesiętnej stoi zero, a tu w części dziesiętnej stoi jeden. Dodajemy zero do jednego, czyli będziemy mieli jeden. Natomiast w części setnej w pierwszym ułamku stoi cyfra trzy, a w części setnej w drugim ułamku, no tak jakby nie stoi nic, czyli możemy sobie tutaj dla wygody, jak ktoś chce, dopisać zero w tej samej części, w której tam stoi trójka, a trzy dodać zero daje nam trzy, czyli mamy trzy przecinek trzynaście. Dodajemy do siebie, tak jak przed chwileczką mówiłem, odpowiednie rzędy, rząd dziesiątek, rząd jedności i odpowiednie części do siebie dodajemy. Część dziesiątą do części dziesiętnej, część setną do części setnej. Tak samo jak w normalnym dodawaniu, czyli pamiętajcie, że trzeba zawsze umieć określić nazwę części, na której stoi dana cyferka, lub po prostu policzyć pierwsza, miejsc, pierwsza cyferka po przecinku do pierwszej cyferki po przecinku w drugim ułamku, druga cyferka do drugiej cyferki. Jeżeli nam się liczba skończyła, możemy sobie dla wygody dopisać tam zera, żebyśmy mieli tak jakby do czego dodawać, chociaż dodawanie zera oczywiście nic tutaj specjalnie nie zmienia. Dobra, mamy dodawanie, z odejmowaniem oczywiście sytuacja jest ta sama. Myślę, że tutaj trochę więcej czasu musimy poświęcić na zamianę ułamków pomiędzy jednymi a drugimi, czyli pomiędzy ułamkami dziesiętnymi a ułamkami zwykłymi. Tu jeszcze jedna taka uwaga, te, te ułamki, o których dzisiaj tutaj w większości mówimy, noszą nazwę ułamków dziesiętnych, chociaż oczywiście mogą być to też ułamki, w których mamy części setne, tysięczne i milionowe. Ale <laughs> mówi się po prostu ogólnie rzecz biorąc ułamki dziesiętne. Nie, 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 nie rozróżniamy, że to jest ułamek dziesiętny, a to jest ułamek setny. Po prostu ogólnie mówi się jako ułamki dziesiętne, e, pomijając już to, że mogą być one oczywiście po przecinku znacznie dłuższe niż do części dziesiętnej. Ogólna nazwa to ułamki dziesiętne. Dobra, a jak teraz zamienić? Jak zamienić jedne ułamki na drugie? Chyba łatwiejszą i od tej kwestii zaczniemy, to jest zamiana ułamka dziesiętnego na ułamek zwykły. No to weźmy sobie liczbę, powiedzmy, dobrze Wam znaną, zero przecinek pięć. Jak ją zamienić na ułamek zwykły? Otóż w dosyć prosty sposób. Skoro zero przecinek pięć, czy jak niektórzy bardzo niepoprawnie mówią zero przecinek pięć, nie ma takiej liczby w ogóle jak zero przecinek pięć, e, ewentualnie możemy powiedzieć pół, bo to jest połówka, e, ewentualnie zero przecinek pięć, a najpoprawniej to jest tak, jak się przed chwileczką uczyliśmy, czyli pięć dziesiątych. Piątka stoi na części dziesiętnej, nic już za nią nie stoi, czyli mamy pięć dziesiątych. No to napiszmy sobie w ułamku zwykłym pięć dziesiątych, czyli pięć w liczniku, dziesięć w mianowniku. Po prostu liczbę ułamkową czytamy jako pięć dziesiątych, to zapiszmy sobie pięć dziesiątych. Możemy coś zrobić z piątką i dziesiątką? No możemy. Możemy sobie skrócić piątkę i dziesiątkę przez pięć. W takim razie w liczniku zostaje jeden, a w mianowniku zostanie dwa. I nagle się okazuje, że zero przecinek pięć jest po prostu równe jedna druga. I to też wszyscy wiemy, że <laughs> liczba zero przecinek pięć jest równa jedna druga, ale to wynika właśnie z tych przekształceń. Czyli pamiętajmy, czytamy sobie ułamek, zapisujemy to, co przeczytaliśmy i jeżeli coś da radę skrócić, to skracamy. No to weźmy sobie jeszcze jakiś przykład. Weźmy sobie zero przecinek zero dwa na przykład.
Dobrze, ale zanim ten przykład, panie Tomku, mogę wtrącić?
zero przecinek zero dwa. E, tak, oczywiście.
No bo mamy pytanie na Facebooku od Krzysztofa. Dla mnie to czarna magia, ale pan pewnie będzie wiedział. Jaka jest różnica w zapisie między liczbą mieszaną w postaci ułamka dziesiętnego, a jak to wygląda, gdy nie mamy liczby mieszanej? Chodzi również o wymowę tego ułamka.
Jeżeli mamy ułamek mieszany, jeżeli mamy ułamek mieszany, tak to zrozumiałem, czyli ułamek, e, gdzie mamy pomieszany zapis zwykły z zapisem dziesiętnym. No, rozumiem, że o to chyba chodzi. E, czyli przykładowo, no nie wiem, najprostsza rzecz, jakbyśmy mieli jeden przez zero przecinek dwa.
Tak rozumiem, bo tu jest właściwie pomieszany zapis zwykły z zapisem dziesiętnym, bo w mianowniku mamy dwie dziesiąte. I teraz kwestia, kwestia przeczytania takiej liczby. Przeczytania takiej liczby, no właściwie najprościej byłoby, że to jest jedna dwie dziesiętna, jedna dwudziesiąta, chociaż tu jest trochę już mniej poprawnie. I tu myślę, powiem szczerze, że najlepiej nie bawić się w czytanie takich ułamków, tylko poradzić sobie z nimi tak, żeby sprowadzić je do jednej postaci, albo takiej, albo takiej. Bo mieszanie ze sobą nazw ułamków zwykłych z ułamkami dziesiętnymi może wprowadzić nam sporo zamieszania. W związku z tym ja bym tutaj, powiem szczerze, zrobił coś takiego, że najpierw możemy zrobić rzecz, no powiedzmy prostszą, krótszą, ale trzeba sobie troszeczkę to wyobrazić. Czyli że mamy jeden podzielić na zero przecinek dwa, czyli jeden podzielić na dwie dziesiąte, no to jest po prostu pięć, bo takich dwudziesiątych części zmieści się w jedynce pięć całości. Natomiast żeby do tego dojść sobie sensownie, to możemy zrobić to w taki sposób, przykład sobie jedną rzecz przypomnimy z ułamków zwykłych. Otóż jeden przez zero przecinek dwa to jest to samo, co jeden przez dwie dziesiąte. I robi nam się z tego ułamek taki brzydki piętrowy, ale mówiliśmy sobie o tym przy okazji ułamków zwykłych, że jeden przez dwie dziesiąte to jest inaczej, czyli jeden podzielić na dwie dziesiąte, to jest inaczej jeden razy dziesięć drugich. jeden razy dziesięć drugich to jest po prostu dziesięć drugich, a dziesięć drugich to jest po prostu pięć, bo dziesięć podzielić na dwa jest pięć. Więc powiem szczerze, na pewno gdybym ja miał takie zadanie, coś z tym ułamkiem dalej zrobić, to po prostu sprowadziłbym go do prostszej postaci, w postaci zapisu albo ułamka zwykłego, albo ułamka dziesiętnego. Zrobiliśmy ułamek zwykły, czyli dziesięć drugich, a ułamek dziesięć drugich daje nam po prostu pięć, bo dziesięć drugich jest tak zwanym ułamkiem niewłaściwym. I tak bym tutaj sobie z tym, tak bym sobie to ogarnął, nie? To mam nadzieję, że, że jest to wyjaśnione. Na czym skończyliśmy? A, skończyliśmy na liczbie zero przecinek zero dwa, żeby zamienić ją na ułamek zwykły. Na ułamek zwykły. No to jak to liczy, jak ten ułamek przeczytamy? No ułamek przeczytamy jako dwie setne. Dwójka stoi na drugim miejscu po przecinku, czyli mamy dwie setne. No to piszmy sobie dwie setne. Tak? Mamy dwie setne, przeczytane zero przecinek zero dwa jako dwie setne, no to napiszmy sobie dwie setne. Czy coś da radę zrobić z ułamkiem dwie setne? Oczywiście można licznik i ułamek skrócić przez dwa i zostanie nam z tego jedna Pięćdziesiąta. Jakby ktoś chciał sprawdzić, czy na pewno mu dobrze wyszło, oczywiście w warunkach domowych, bo na egzaminie odpada, ale może wziąć kalkulator i po prostu podzielić jeden przez pięćdziesiąt. Napisać jeden, podzielić na pięćdziesiąt. Równa się i w kalkulatorze pojawi się zero przecinek zero dwa, bo dwie setne to jest to samo, co jedna pięćdziesiąta. Więc zamiana z ułamka dziesiętnego na ułamek zwykły wydaje mi się dosyć prosta, bo trzeba tak naprawdę w ułamku zwykłym zapisać to, co przeczytamy, czytając poprawnie ułamek dziesiętny. Skoro mamy dwie setne, to piszemy dwie setne. A jeżeli coś da się skrócić, no to skracamy. Jak teraz w drugą stronę? Tu jest czasami ym, troszeczkę kłopot, co zrobić w drugą stronę, jak to zrobić, żeby e, z ułamka zwykłego zrobić ułamek dziesiętny. Czasami jest to bardzo proste, czasami wymaga troszeczkę więcej kombinowania. No weźmy sobie na przykład liczbę, powiedzmy jedna czwarta. Ułamek, ułamek jedna czwarta. Chcemy go zapisać w postaci dziesiętnej, w postaci ułamka dziesiętnego. No więc zasada jest taka. Żeby zapisać w postaci ułamka dziesiętnego, w formie dziesiętnej, to musimy i licznik, i mianownik przemnożyć przez taką samą liczbę, ale tak, żeby w mianowniku powstała nam dziesiątka, setka, tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy czy milion. Czasami jest to bardzo łatwe do znalezienia, czasami trzeba trochę się nagłowić. W przypadku jednej czwartej z czwórki za bardzo dziesiątki nie zrobimy, ale setkę już możemy zrobić. Jak zrobić z czwórki setkę? Trzeba ją pomnożyć przez dwadzieścia pięć. Czyli bierzemy sobie ten nasz ułamek jedna czwarta i mnożymy przez taki ułamek dwadzieścia pięć dwudziestych piątych. Czy możemy to zrobić? Oczywiście, że możemy i nie zmienimy tym samym liczby, bo dwadzieścia pięć dwudziestych piątych to jest po prostu jeden. Więc mnożymy naszą liczbę przez jeden, a mnożenie przez jeden nie zmienia liczby. Więc możemy to zrobić. Czyli w takim razie jeden razy dwadzieścia pięć w liczniku to będzie po prostu dwadzieścia pięć. W mianowniku cztery razy dwadzieścia pięć to jest po prostu sto i zrobiło nam się dwadzieścia pięć setnych. No to napiszmy sobie dwadzieścia pięć setnych w postaci ułamka dziesiętnego, a to będzie zero przecinek dwadzieścia pięć. To jest dwadzieścia pięć setnych. jedna czwarta to zero przecinek dwadzieścia pięć. Jeżeli byśmy mieli, już korzystam z tego, co było przed chwileczką, trzy czwarte, no to znowu mianownik doprowadzamy do dziesiątki, nie możemy, no to do setki, czyli mnożymy znowu przez dwadzieścia pięć dwudziestych piątych trzy razy dwadzieścia pięć daje nam siedemdziesiąt pięć, cztery razy dwadzieścia pięć daje nam sto, jest siedemdziesiąt pięć setnych, czyli zero przecinek siedemdziesiąt pięć. I wszystko ładnie pasuje. trzy czwarte to zero przecinek siedemdziesiąt pięć, jak najbardziej. No dobra, a co jeśli, słuchajcie, dostaniemy na przykład ułamek jedna ósma i chcemy go teraz zamienić na ułamek dziesiętny. No więc tak, dziesiątki z ósemki nie zrobimy, setki też nie, ale tysiąc już. Tak, tysiąc już zrobimy. Otóż osiem razy sto dwadzieścia pięć to jest tysiąc, czyli jedną ósmą bierzemy sobie razy sto dwadzieścia pięć sto dwudziestych piątych. jeden razy sto dwadzieścia pięć to jest sto dwadzieścia pięć, a osiem razy sto dwadzieścia pięć to jest właśnie tysiąc. Mamy sto dwadzieścia pięć tysięcznych, czyli zero przecinek sto dwadzieścia pięć. No dobra, no nam się akurat udało, bo wykombinowaliśmy, bo faktycznie, aha, no dobra, trafiliśmy, że y, możemy z ósemki zrobić tysiąc, ale czasami no, myślimy i myślimy, no akurat nie wpadliśmy na żaden pomysł.
Dzyń, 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 dzyń. Dzyń, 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 dzyń. Panie Tomku?
No to jest drugi sposób, mianowicie taki, skoro mamy jedną ósmą, to musimy podzielić jeden na osiem. Jak podzielić jeden na osiem? <laughs> No, możemy to zrobić w kalkulatorze, nie? Zrobić jeden podzielić na osiem i zobaczycie, jak chcecie sobie sprawdzić, że jak wpiszecie w kalkulator jeden podzielić na osiem, to wyjdzie zero przecinek sto dwadzieścia pięć. sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Ale co zrobić na egzaminie, gdy nie mamy tego kalkulatora? No to bierzemy sobie, uwaga, pod kreską. Bierzemy sobie jeden podzielić na osiem. Jak jeden podzielić na osiem? No to uwaga, teraz ciekawe, kto pamięta dzielenie w słupeczkach. W jedynce ósemka się nie mieści, czyli piszemy sobie zero i tu już musimy postawić przecinek, bo nam się liczba skończyła, jedynka to jest tylko jedno miejsce, więc skoro tu się mieści zero, no to stawiamy przecinek. zero razy osiem daje nam zero, odejmujemy, wychodzi jeden i uwaga, skoro, bo zawsze tu się teraz spisywało cyferki z góry, skoro nie mamy co spisać, to spisujemy dziesiątkę, znaczy zero spisujemy i dostajemy dziesiątkę. dziesięć podzielić na osiem, ósemka w dziesiątce zmieści się raz. jeden razy osiem daje nam osiem. Odejmujemy od dziesiątki ósemkę, zostaje nam dwa. Spisujemy zero. dwadzieścia podzielić na osiem, w dwudziestce ósemka zmieści się dwa razy. dwa razy osiem daje nam szesnaście. Po odjęciu zostaje nam cztery. Dopisujemy zero. Mamy czterdzieści podzielić na osiem. To jest równiutko pięć. pięć razy osiem daje czterdzieści. Po odjęciu mamy zero, czyli dzielenie nam się skończyło i wychodzi nam zero przecinek sto dwadzieścia pięć. I też możemy zwykłym dzieleniem pod kreską, dzieleniem w słupeczku też dojść do naszego ułamka dziesiętnego, wychodząc od ułamka e, zwykłego. Jeszcze jeden przykład na koniec. Co jeżeli nam się trafi ułamek?
Panie Tomku, czy mogę zadać pytanie? Bo pyta Minsen.
Oczywiście, bardzo proszę.
Jak skrócić ułamek? I teraz uwaga, proszę napisać zero przecinek trzy sześć sześć osiem.
trzy sześć sześć osiem. Jak skrócić ułamek zero przecinek trzy sześć sześć osiem? Takie jest pytanie.
Takie jest pytanie.
Jak skrócić? No to co? No to bierzemy sobie, skoro to jest trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem, jakich? Dziesięciotysięcznych, tak? Dobra, no to jedziemy. Zobaczymy, czy nam się tutaj uda na żywo to ładnie skrócić. trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych. Dobra, no to jedziemy. No to co? No to robimy na, na dwa najpierw, tak? Na dwa jedziemy. To jest, tu mamy trzy tysiące, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset trzydzieści cztery, jeżeli dobrze liczę. tysiąc osiemset trzydzieści cztery pięćsetne. E, pięciotysięczne, przepraszam. Tak. E, tysiąc osiemset trzydzieści cztery pięciotysięczne. No to co? Znowu możemy to na pół w takim razie zrobić. E, tysiąc osiemset na pół to mamy dziewięćset i trzydzieści cztery to jest siedemnaście, dziewięćset siedemnaście, pięć tysięcy na pół to jest dwa i pół tysiąca. dziewięćset siedemnaście dwa i pół tysięcznych. E, czy to dalej da radę coś z tym zrobić? dziewięćset siedemnaście, jak tak na szybko sobie tutaj kombinuję, zdaje się, że nie bardzo damy radę dziewięćset siedemnaście z liczbą dwa i pół tysiąca skrócić, więc ja co prawda tutaj mi się udało doprowadzić do najmniejszej takiej postaci. E, jakby ktoś dał radę, to może w komentarzach jeszcze nam to skrócić jeszcze bardziej. Oczywiście jak zużyjemy sobie kalkulatora, no to nam to pójdzie, ale wydaje mi się, że dziewięćset siedemnaście z liczbą dwa i pół tysiąca skrócić bardziej się już nie da, więc to jest właściwie najprostsza forma tego ułamka w systemie oczywiście dziesiętnym.
To chyba było po to, żeby pana Tomasza sprawdzić, czy taki ułamek potrafi skrócić. Dobrze, jeszcze jedno szybciutko pytanie, bo zostały nam dwie minutki niecałe do końca.
Tak? Dobra, jedziemy.
Czy rozwiąże pan jakiś arkusz? Domyślam się, że, że to taka istotna rzecz, żeby jakby chociażby wzrokowo i przy, przywyknąć do pewnych zadań, prawda?
Tak, ależ oczywiście. O, pewnie oczywiście, że tak sobie wprowadziliśmy, wprowadziliśmy sobie troszeczkę takich rzeczy teoretycznych dla przypomnienia, natomiast na następnym naszym spotkaniu w przyszłym tygodniu jak najbardziej zapraszam Was na rozwiązywanie takiego zwykłego, że tak powiem, żywego arkusza z zadaniami takimi, jakie mogą Wam się na egzaminie trafić, więc już Was teraz na to też serdecznie zapraszam.
Agnieszka pyta.
W przyszły wtorek na pewno rozwiążemy sobie arkusz zadanie po zadaniu, nad każdym się troszeczkę zastanowimy, skąd się co tam wzięło, także jak najbardziej.
Bardzo dziękujemy. Pan Tomasz Grzybowski. Moi drodzy, jeśli macie pytania na Facebooku, na YouTubie, możecie oczywiście pytać na żywo. No jak już nie będzie na żywo, to wiadomo, że nie mamy na to wpływu. No ale myślę, że sporo fajnej wiedzy tutaj możecie uzyskać od pana Tomasza Grzybowskiego. Dziękujemy. Matematyka, oczywiście korepetycje. Uczcie się do egzaminu ósmoklasisty, bo on już niebawem.
Bardzo dziękuję za uwagę.